Serio? Idziesz znowu ją odwiedzić?
To już prawie 2 miesiące, a ona dalej śpi.
Myślę, że ona nigdy się nie obudzi.
W każdym momencie, gdy się obudzi, będzie potrzebować przyjaciela przy sobie.
A, naprawdę tak myślisz?
Dobra robota, moje miętowe chmurki. Pomyślnie skończyliście waszą dzisiejszą ostatnią przygodę. Możecie iść i cieszyć się nocą. Dlaczego ukrywałaś się w tych rzeczach? Twoi przyjaciele już poszli.
Oni nie są moimi przyjaciółmi.
O, pamiętam cię. Jesteś nowym członkiem naszego cyrku, Pomni. Opuściłaś wiele z moich przygód. Z pewnością, gdybyś uczestniczyła, miałabyś wielu przyjaciół.
Nie obchodzi mnie to.
Co powiedziałaś?
Nie! Nie chcę być częścią tego dziwnego, niekończącego się świata. Ja chcę iść do domu.
Droga Pomni, to jest twój dom. Może myślisz, że to jest dziwne. Pozwól, że ci pokażę, że tak nie jest.
Co to?
To są wspomnienia, cyrkowe wspomnienia. Nie bój się nieznanego, ponieważ tam jest ekscytacja. Przyszłaś tu z celem, może zabawa jest odpowiedzią. Każdy tutaj znalazł cel, aby być zjednoczonym. I przeżywać każde z ich doświadczeń jako ostatnie.
Oni wyglądają szczęśliwie.
Oczywiście, że tak! Cuda, które wprowadziłem w życie, zaowocowały wszystkimi tymi szczęśliwymi twarzami. Przynoszenie im szczęścia jest celem mojego życia.
Czemu mi to mówisz?
Ponieważ jesteśmy rodziną.
Nie jestem pewna.
Dlaczego? Czy jest coś, co cię nie uszczęśliwia?
Nie wiem. Czuję, jakbym spadła do jakiegoś dziwnego snu, z którego nie mogę się obudzić. Czuję, jakbym tu nie miała być. Czuję się zgubiona. Czuję, jakby wszystko było źle. Nie czuję się komfortowo tutaj. I ja...
Uspokój się, moja droga. Osobiście się tym zajmę.
Co masz na myśli?
Zrób sobie przerwę.
Ale potem wstanę.